Jak przyjmować płatności w aplikacji eTerminal od ING? Prowadzisz firmę, a twoi klienci chcą płacić bezgotówkowo? Teraz nie potrzebujesz już terminala, żeby przyjmować płatności zbliżeniowe. Wystarczy, że masz telefon lub tablet z rekomendowanym przez nas systemem Android 11.0 lub wyższym i anteną NFC, konto firmowe w ING, aplikację eTerminal od ING, którą pobierzesz ze sklepu Google Play, zasięg telefonii komórkowej lub Wi-Fi. Aby przyjąć płatność od klienta, uruchom aplikację eTerminal od ING. Wpisz swój PIN i wprowadź kwotę transakcji. Klient zbliża kartę, telefon lub zegarek do tylnej obudowy Twojego urządzenia. Jeśli kwota jest wyższa niż 100 zł, wprowadza PIN na ekranie aplikacji. Gotowe! Płatność została przyjęta. Jeśli Twój klient potrzebuje potwierdzenia transakcji, możesz wysłać je mailem bezpośrednio z aplikacji lub udostępnić na ekranie kod QR do pobrania potwierdzenia. W aplikacji możesz wykonać zwrot z wcześniejszych transakcji i unieważnić ostatnią z nich. Historia transakcji jest dostępna przez 3 lata. Przyjmuj płatności na telefonie lub tablecie z aplikacją mobilną eTerminal od ING.